Gdzie idziecie?
Do domku.
Śmicą?
Do?
Śmicą idziecie?
Chodź, Cika, nie skacz do niej. A wiśni już nie ma, już poobrywali wiśnie.
Mhm.
A jeszcze tam uzbierałam, słuchaj.
No jedź.
Jest, kurna, to jest do podziwiania. O, uj, kurde, przestań. O, patrz, jak ona wchodzi. No zobacz. Ja bym stara nie wlazła tak.
Weszłaby pani.
Ja bym sobie, pani co, twoją dużo, twoją trzyma całą.
Mhm.
Że ona jest pewna, że w razie upadnie, że nic się nie stanie.
No.
Już upadła.
No i się jej nic nie stało.
No.
Ona nie jest taka, właśnie, ona nie jest, od małego ona była taka. Coś tamtego, oj, nic się nie stało, nic się nie stało. O!
Nie
Pięknie, widzisz.
Ja jestem.
Jesteś duża, tak.
Ja muszę zawsze
No oczywiście, no mamusia też może się przewrócić, to nic nie wiadomo.
To mi się nie wiadomo, prawda?
No, no, ale mama niech się nie przewraca, bo na rączkach nie ma.
No.
A ty udzielisz pomocy, nie?